Renée Fleming. Adieu sobie już podarujemy. Zaraz tam jeszcze jedna wielka śpiewaczka powie adieu. No i tutaj już się, że tak powiem, dogadaliśmy wtedy, kiedy państwo nas nie słyszeli, że Renée Fleming była pewną inspiracją dla ciebie w przygotowaniach do tej roli.
No tak, bo myślę, że zapisała się jakby w historii wykonania tej opery bardzo mocno. Każdy może sobie zobaczyć na YouTubie w całości spektakl z nią właśnie.
Można też posłuchać na płycie.
Tak. No i to jest na pewno, na pewno bardzo istotne, warte do posłuchania w kontekście interpretacji tej roli. Dla mnie to było bardzo ważne, żeby zobaczyć, jak ona interpretuje, no bo robi to no jednak wybitnie.
Czyli jesteś jedną z tych artystek, które nie unikają oglądania innych wykonań, innych realizacji tej roli, którą ty masz zamiar, czy do których zostałaś zaproszona.
To znaczy staram się przygotować do roli jak najlepiej potrafię i myślę, że jednak ważnym elementem tego przygotowania jest posłuchanie różnych wykonań, różnych interpretacji, które się wiadomo bardzo często różnią między sobą. Też no, Manon jest taką postacią, która jest śpiewana przez różne głosy, różne typy głosów i jakby no, myślę, że też z tego można czerpać jakąś inspirację, że jednak też taki przestrzał w ogóle w samym dziele, że jednak na przykład właśnie ta aria, bardzo liryczna, bardzo emocjonalna, napisana w średnicy, nie do końca może wygodna dla każdego sopranu, a do tego arie popisowe niemalże koloraturowe, które wymagają bardzo, bardzo wysokiej tesytury. Także no nie unikałam na pewno słuchania różnych, różnych wykonań, aczkolwiek wiadomo, że w tym już końcowej fazie przygotowywania spektaklu no to nawet nie ma czasu, że tak powiem, na to, żeby słuchać czy oglądać przedstawienia gdzieś tam w internecie. Niestety nie jest to opera, którą można łatwo i szybko gdzieś w Polsce zobaczyć na scenach operowych.
No tak, to prawda. Jest jeszcze ten legendarny w sumie spektakl, o którym Mariusz Kwiecień z kolei wspomina dość często, czyli spektakl z Met, z Villazonem i Netrebko.
Tak.
Zresztą ja widziałem fragmenty tylko, ale inscenizacja wydaje się taka dość imponująca i wzruszająca właśnie.
<laughs> Tak, no i aktorstwo na po prostu bardzo wysokim poziomie, więc bardzo przekonujące.
Mhm. Ta ostatnia scena, kiedy on ją niesie w zachód słońca, <laughs> zdaje się, bardzo tak działa.
Tak, tak. I bardzo, bardzo przekonujące tam umieranie i jakby w ogóle dojście do jakiegoś stanu psychicznego na pograniczu jakiegoś szaleństwa Anny Netrebko.
Z takim nazwiskiem, Hanna Sosnowska-Bill, bo doszło ci to ten drugi człon po <laughs> ślubie, to ja bym spróbował najazdu na Londyn.
<laughs> No,
Bo to Bill jest z dwoma L, drodzy Państwo, jeszcze.
tak, bardzo fajne nazwisko mam od męża, tak, owszem, jeszcze muszę zrezygnować z Sosnowska po drodze i będę w ogóle mogła uchodzić za międzynarodową <laughs> śpiewaczkę, <laughs> nie polską.
Nie, nie, to jest właśnie świetne takie połączenie, bo publiczność operowa wie, że wschód to operowa klasa.
<laughs> No tak, można też tak to interpretować.
<laughs>
<laughs>
A istnieje w ogóle marzenie o Met? U ciebie w głowie?
Ojej. Chyba na takiej zasadzie, jak pewnie wszyscy śpiewacy, wszyscy wokaliści, jakiegoś takiego odległego, trochę bajkowego wyobrażenia o pewnej idei. American Dream i w ogóle.
<laughs> Czyli nie ma tam żadnych działań, tak krok po kroku, żeby zbliżyć się do Metropolitan Opera.
Ja szczerze mówiąc w ogóle nigdy nie miałam takiego pojmowania mojej kariery właśnie takiego zadaniowego i na zasadzie konkretnego celu. Dla mnie to jest bardziej proces niż cel sam w sobie, więc co przyniesie ten proces, to zobaczymy.
Na razie przynosi wiele. Ostatni czas był trudny. No wiadomo, był trudny dla wszystkich, ale dla ciebie myślę, że no bardzo, dlatego że musiałaś trochę szukać, także poza operą, aktywności. Mówię tu o Teatrze Pieśni Kozła na przykład, między innymi, żeby śpiewać.
Mhm. No wiadomo, że pandemia dotknęła wszystkich nas i tak naprawdę ten etap się nie skończył, bo to, że pandemii już nie ma, <laughs> no to jest jakby w ogóle... Weszliśmy w taką fazę, myślę, w ogóle pojmowania kultury, sztuki i jakby zawodowo bardzo ciężko dla nas wszystkich ze względów wszelakich, gospodarczych, ekonomicznych. I no naprawdę no jest ciężko, nie? Wszystkim, myślę. <laughs>
<laughs> Jest ciężko. Ja mówię oczywiście, bo to śpiewanie to jest jedno, śpiewać można, ale śpiewać nowe rzeczy, w nowych projektach się znajdować.
Mhm.
A czujesz, że ta twoja Manon to tak wielki sukces?
Ojej.
Trzeba było usłyszeć te owacje po niedzielnej premierze.
<laughs>
I kiedy wyszłaś ty, no to było oczywiście najgłośniejsze. Zawsze są najgłośniejsze, bo to jest tytułowa rola, najważniejsza rola, ale to wtedy ludzie stali z miejsc.
Mhm.
Bardzo było to miłe, owszem, aczkolwiek też kiedy wychodzę na te brawa zawsze, to nie do końca jakby jestem świadoma tego, co się dzieje, nie? Myślę, że wszyscy jesteśmy tak skoncentrowani jeszcze na tym, co przed chwilą się wydarzyło.
Przed chwilą umarłaś.
Tak, jednak no, wysiłek jest ogromny. To są 3 godziny jakby bycia ciągle na scenie, a kiedy nie jestem na scenie, no to mam przebiórkę i jakby mam tylko jeden moment, kiedy tak naprawdę podczas spektaklu, kiedy mogę odpocząć i to jest przerwa i chwilę po przerwie, zanim wejdę na scenę. A tak naprawdę cały czas jestem tam, więc czy w tym momencie dostrzegam to, znaczy na pewno cieszę się, kiedy widzę ten aplauz i kiedy widzę, że ludziom się podobało, ale cieszę się również dlatego, że w ogóle, że wszystko się udało, bo w niedzielę było tak, że myślę, że wszystko się udało, to co miało się udać. Były fajne relacje na scenie, było wszystko to, na co pracowaliśmy od początku lutego, więc to było satysfakcjonujące na pewno.
No i to jest właśnie sukces. A śpiewanie tak zwanej drugiej premiery nie deprymuje, bo krytycy z Warszawy przyjadą na tę pierwszą.
Znaczy nie, ja w taki sposób w ogóle o tym nie myślę, do tego tak nie podchodzę, szczególnie, że wiedziałam, że będę śpiewała drugą premierę od początku, od kiedy się dowiedziałam, że będę obsadzona jako Manon, czyli praktycznie no, prawie rok temu. Więc oczywiście inna sytuacja jest, kiedy kiedyś były takie zwyczaje, że ogłaszało się, kto śpiewa pierwszą premierę, a kto drugą dosłownie na próbie generalnej i to było bardzo stresujące, bardzo deprymujące momentami.
Mhm.
Tutaj wiemy wszyscy od początku, kto będzie naszym partnerem, w jaki dzień zaśpiewam i naprawdę to przynosi pewien spokój psychiczny i taki, że można się skupić na przygotowywaniu tego, co najważniejsze.
Manon to jest rola, której wiele śpiewaczek nie ma możliwości po prostu zaśpiewać. Tak się składa.
Mhm.
Maria Callas na przykład nigdy jej nie śpiewała w operze. Na koncertach owszem, ale postaci nie kreowała.
Mhm.
Po wojnie nigdy ta wersja Masseneta nie była wystawiana. Była wersja Pucciniego w Operze Wrocławskiej. Czyli masz szczęście.
No tak, mam szczęście, to fakt. <laughs>
Danuta Paziuk-Zipser była tamtą pucciniowską Manon. Znana ci przecież.
Tak, wspominała mi nawet o tej swojej roli i wspominała, że uważa, znaczy nie wiem, czy mogę tak mówić w jej imieniu, ale <laughs> pamiętam tą rozmowę z nią, że według niej opera Masseneta jest trudniejsza niż opera Pucciniego.
Mhm. Ja widziałem zdjęcia. No, pani Danuta była na pewno <laughs> wspaniała.
Mhm.
No to teraz jeszcze jedna Manon, jeszcze jeden moment pożegnania ze stolikiem. Tym razem będzie to 1965 rok, więc nagranie archiwalne.
Mhm.
Sprawdzimy, czy Hanna rozpozna i czy państwo poznają ten głos.